Cześć, dzisiaj odwiedzamy miejscowość Wróblin Głogowski. Jest to opuszczona, skażona przez hutę miedzi w Głogowie wieś. Wieś ta w latach 80. liczyła jeszcze 350 osób. Tutaj po lewo, po prawo, jak widzicie, stały kiedyś domy, które zostały zniszczone przez hutę, która wykupiła te tereny po skażeniu od ludzi. Jak widać, tam gdzie kiedyś stały domy, posadzone są drzewa. Przypuszczam, żeby to wykorzystać cały ten teren. Tak, jak widać, został się krzyż i chyba w oddali właśnie widać kościół. Budynek, który nie został zniszczony przez buldożery huty. Ogólnie z 350 mieszkańców została się tylko jedna rodzina i prawdopodobnie chodzi o ten dom za mną, co teraz minąłem. Tak to wszyscy się wyprowadzili i praktycznie śladu po dawnych mieszkańcach nie ma. Jedynie co się zostało, to tutaj widać właśnie kościół Świętej Heleny.
Kościół.
Jest to kościół z XIX wieku. Tutaj widać, zachował się jeszcze stary krzyż. Próbuję wejść do środka. Jak widać, kościół nie jest za duży. Jest mocno zdewastowany. Przypuszczam, że przez czas, bo ludzie zaczęli się wyprowadzać z tej miejscowości już pod koniec lat 80., początek 90.
W 1964 roku kościół został gruntownie wyremontowany dzięki mieszkańcom, co jest nawet upamiętnione właśnie tym rysunkiem na ścianie. Tutaj pewnie był ołtarz i została widać figurka Chrystusa na krzyżu, ale jest bardzo mocno skorodowana. Tutaj widać jeszcze jakieś malowidło ze świętymi, resztki ławek. Tam pewnie znajdowały się organy. Tutaj pewnie była zachrystia. Czy jednym słowem, kościółek był mały, ale prezentował się bardzo fajnie. I tyle z niego już zostało. Tutaj zapewne stały ławki. Ciekawe, czy można wejść do góry, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Na chór nie będę wchodzić, bo widać, że już podłoga jest w słabym stanie, a nie chciałbym znaleźć się na dole. No dobra, i to na tyle z naszej wizyty w Wróblinie Głogowskim. Praktycznie to, co zostało po tej liczącej 350 osób wsi, to tylko jest kościół, ruiny kościoła Świętej Heleny oraz jeden dom.